Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź.
Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości, nadzieja,
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
wiara zagości, nadzieja zagości, miłość zagości w nas. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
Saecula saeculorum. Amen.
Wracamy do naszych rozważań, moi drodzy, dziesięciu przykazań. Kończymy powolutku przykazanie trzecie. Jesteśmy przy ostatnim orędziu. Dzień wytchnienia dla duszy i ciała. Dusza musi pić z Boga. Ciągła aktywność doprowadza człowieka do wielkiej nerwowości. Dzieci, powtarzam to. To jest najświętsza prawda, jaką może człowiek współczesny może pojąć, a będzie mu lżej. Ciągła aktywność doprowadza człowieka do wielkiej nerwowości. Dzieci, nieraz widzicie eksplozje moje. Teraz maksymalnie zwolniłem. Dzieci, bo to donikąd to prowadzi. Zasada świata jest prosta. Im więcej pracujesz, tym ci więcej dołożą. Im więcej umiesz, tym ten możesz. Najszczęśliwszy jest ten, co nic nie umie. Bo ma problem tylko z jedzeniem i spaniem. Więc ciągła aktywność doprowadza człowieka do wielkiej nerwowości, bo nie może czerpać ukojenia z obcowania ze mną. Oddajcie mi swoje niedziele, a ja was napełnię pokojem. Otwórzmy dzieci drzwi, bo się idzie udusić.
Oddajcie mi swoje niedziele, a ja was napoję moim pokojem. Na razie świat się wyspecjalizował, żebyście nie mieli czasu na Boga w przedziwnych formach rynkowych, a mianowicie są firmy, które zajmują się zajęciem waszego wolnego czasu. A najbardziej w niedzielę. Na niedzielę wymyślają nieprawdopodobne propozycje. Świat nakazuje wam korzystać z wolnego czasu i robić mnóstwo zbędnych rzeczy, na które wcale nie macie ochoty. Nie zdajcie sobie sprawy z tego, z tego, że życie, żyjecie niejako wbrew samym sobie, wykonując rzeczy, które wam nakazano. To jest, dzieci, perfidia systemu. Wykonujemy rzeczy, które nam, moi drodzy, nakazano. Jako te, które was uszczęśliwią i sprawią, że wasz wolny czas będzie dobrze spożytkowany. Weekend, wczasy, urlopy, sanatoria, biegi, chodzenia. Perfekcyjnie zagospodarowane. Nie zapomnę nigdy, to prawie przed osiemnastu laty, lecę samolotem nad Chicago. To jest wtedy był poranek niedzieli. Dzieci, tłumy ludzi na plaży chodzące jak mrówki. Pytam się, a ksiądz nie wie? To jest jogging. Oni rano w niedzielę wszyscy chodzą. Oni wszyscy chodzą. Które was uszczęśliwią i sprawią, że wasz czas wolny będzie dobrze spożytkowany. Dlatego też wypisuję wam, co wam zaproponował świat i do czego się was zmusza. Dlatego zmusza się was do uprawiania sportu. Do czasu, aż ci szczelą więziadła, pójdą kolana, pójdzie dwugłowy. Zwiedzania ciekawych miejsc. U nas na Ubocy też jest ciekawe miejsce i nikt nie chce przychodzić. My tam krowy paśli, jest taka stromizna, potucek płynie, jeszcze tatu w starym modrze wrośnie, tam by można było pogadanki mówić. Poznawania ciekawych ludzi.
Myśmy ostatnio mieli dość ciekawe spotkanie, ale dzieci przyjechał człowiek, który ma pustkę religijną. Pustka ducha. Pozdrowienia słowa <laughs> tak nie pasują do nas, że dzieci, co z tego, że ciekawy? Pozna, zwiedza, do, to, zmusza się was do koncertów cztery, wystaw, przygód. Tak z muzyki nic nie rozumiecie, aż nie cię głupa. Czasami w seminarium chodziłem, dzieci, jak ja widziałem później moich parafian, bronowian, którzy na koncerty chodzili i mówili, że są Moniuszko. <laughs> Dzieci, to przerażające. To stroją się. Da. I jakby znali, co to jest ćwierćnuta i półnuta. Byłem na Vivaldi cztery po roku. Ja byłem na czterech pancernych i pies. Dzieci wystawy, same bohomanse, a oni się wszyscy unoszą. Przygód. Mojego syna wysłałem na obóz konny. To na pewno będzie tam zażywał narkotyki. No mówię z doświadczenia. No jak chcecie. Mi powiesz na konny, to ja ci powiem, co tam będą robili. Instruktor taki. Jak wszyscy naćpają, mają odlotową jazdę. Poznajemy ciekawe kraje, przepaście, na banjo skaczemy, topimy się w pianie. Nie wiadomo gdzie Arktyka, Antarktyka, Himalaje. To jest cały świat przygód. Sześć rozrywek. A dusza człowieka pragnie ponad wszystko pokoju i miłości. O tym nie wolno mówić, bo byś burzył pewien stal, styl, styl życia. Dzisiaj w seminarium była grupka kleryków, która O E ze sumą w bucie, ale chciała dojść do pozycji koncertów, wystaw, jak siadali, jak gadali, to jakbyś Vivaldiego spotkał albo Beethovena. Albo problemy w ubikacji, a rżnie pana nie z tego świata.
Wracacie do domu, do domu, jesteście puści i sfrustrowani. Bardziej niż przed ich opuszczeniem, bo świat nie, zaspa- nie zaspokaja duszy człowieka. Teatry, dzieci. Obstawione już pół roku wcześniej bilety, wszystko. Dzieci, a w kościołach pustka. Nie trzeba biletów kupować, ale tu znowu drzwi zamykają i nie wiadomo w końcu gdzie chodzić. Co wybrać? Nie zaspokaja duszy człowieka. Sięga tylko jego ambicji, zmysłów i żądz. Duszę pozostawia głodną i spragnioną. Wszystko wypacykowane, jak widzę świat biorący udział w koncertach. Bo mnie wodzili mnie w Wiedniu, byłem w masę koncertach dzieci. To jest jedna wielka komedia. A już ta oper, to chyba Marsjanie przyjeżdżają, bo to nienormalne, żeby tam ziemianie wchodzili. A później recenzję. Wiedeń to ma publiczność. Proszę, abyście wzięli sobie moje słowa do serca. Kto nie szanuje trzeciego przykazania, ten nie szanuje Boga. Powtarzam maksymę niedzieli. Kto nie szanuje trzeciego przykazania, ten nie szanuje Boga. Nigdy nie warto przestąpić tego przykazania dla jakiejkolwiek korzyści. Unikajcie ludzi, którzy chcą je łamać w tym dniu. Unikajcie. Czy to brat, czy krewni, przyjaciele chcą cię odwiedzić, tamto. Unikaj tych ludzi. Aby nie ulec ich namowom. Pamiętajcie, w niedzielę jest najwięcej pokus. Kiedy jest jakaś oferta religijna, na to miejsce świat daje dziesięć propozycji. Filomenko, można zamknąć drzwi. Bądźcie wierni w swoich sumieniach. Odmawiają diabłu robienia interesów w tym dniu.
Pamiętajcie, że szatan zawsze kusi was do grzechu. Przesuwając granice grzechu w waszych umysłach coraz dalej, coraz dalej przez usprawiedliwienia, wyjątkowe okoliczności i fałszywą miłość. Usprawiedliwienia, wyjątkowe okoliczności i fałszywą miłość bliźniego. Córka przyjechała o piątej, a ja miałem iść na szóstą na mszę. No i księże, no jak mam iść? Aleś wygrochowała. Nadajesz się na patyk z grochem. Wnuczuś. Ta u babci, ta, jak słyszę, wnuczuś. On ci na głowę nawali jeszcze nieraz. Wnuczuś. Już wnuczuś jest normą wszystkich działań babek. Wnuczuś. Jeśli nie wolno, to nie wolno. Nie naginaj mojej woli do waszych zachcianek. Nie naginajcie. Też muszę się poprawić troszkę w niedzielę. Ale panie Agatko, kiedy? Nie wolno naginać. Koniec. Dziś mam podpisać Ministerstwo Skarbu. Dziś się do uparta. Wczoraj dziecko nie byłem w stanie. Wczoraj mi wszystkie systemy wyły. Dziś jest lepiej. Dzieci, bo odpocząłem troszkę. Jest po prostu trzeba troszkę odpocząć, odróbkę zjeść i, i już jest lżej. Nie naginajcie mojej woli do waszych zachcianek, bo to usprawiedliwia was tylko przed was, wami samymi, ale nie przede mną. Nie oszukujcie się grzesząc. Grzech jest grzechem, a jego ciężkość mogę ocenić tylko ja. Bądźcie tak wierni wobec mnie, jak pragnęlibyście, abym ja był wierny wobec was. Unikajcie okazji do grzechu. Omijajcie z daleka sklepy i kawiarnie. Powtarzam, omijajcie z daleka sklepy i kawiarnie. Czy za tym idzie restaurację, właśnie mamy problem. No nie ma niedzieli. No. Garnek ugotuj se w sobotę albo se kup i odgrzej. A także te sklepy, w których kupuje się bez wychodzenia z domu, czyli internetowe zakupy, no uwspółcześnione perfekcyjnie. A pozostaniecie mi wierni i szczęśliwi w godzinie mojej śmierci. Amen.
Idę, dzieci, do naszych ogłoszeń i inicjacji.